Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Jak wiecie, ćwiczenia na drążku czy na poręczach bardzo dobrze wpływają na rozwój naszej sylwetki, na poprawę naszej sprawności fizycznej. Rozwijają się nasze mięśnie od pasa w górę poprzez mięśnie brzucha, klatki piersiowej, mięśnie ramion, mięśnie najszerszego grzbietu. I gdy ćwiczymy podciąganie nachwytem, podchwytem, to oczywiście rozwijamy mięśnie klatki piersiowej, ale w mniejszym stopniu. Ale co zrobić, żeby wykonać na drążku czy na poręczach typowe ćwiczenia na mięśnie klatki piersiowej? Ja takie znam i takie Wam zademonstruję. 5 ćwiczeń. Będziemy te ćwiczenia wykonywać odwrotnie niż po prostu się podciągamy. Czyli nie będziemy wisieć na drążku, tylko będziemy dosłownie na drążku <laughs> jakby stać. I w ten sposób to będą ćwiczenia typowe na klatkę piersiową, które bardziej nam tą klatkę wyeksponują. 5 ćwiczeń. Chociaż jedno będzie takie inne troszkę, ale w sumie będzie 5 ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie takie. Najlepiej ściągnę koszulkę, żeby było widać, jak moja klatka piersiowa pracuje. I więc tak. I opuszczamy się. Ile możemy, to się opuszczamy. Zobaczcie, jak klatka piersiowa pracuje. Na bardziej zaawansowanych to opuszczamy się jak najniżej, żeby wykonywać pełny ruch. Bardzo dobrze klatka piersiowa, mięśnie rozwijają się. Drugie ćwiczenie, gdy mamy drążki pod kątem, ustawione pod kątem 90 stopni. Widzicie, klatka piersiowa działa? Jak mięśnie pracują, fajnie? Oczywiście przy takich ćwiczeniach, tak jak przy pompkach, też działa triceps. Możemy oczywiście szerzej zrobić, żeby bardziej ją poszerzyć tą klatkę. Ale to już jest bardzo ciężkie. Trzecie ćwiczenie. Zapraszam z tej strony. Z tej strony dookoła, halo. To samo co było właśnie, co robiłem przodem, to teraz tyłem.
A można i tak. Mięśnie brzucha od razu. To było ćwiczenie numer 3. Teraz czwarte. Na poręczach. Czyli tak jak mówiłem, działa triceps i klaciora idzie. Bardzo dobrze jest rozbudowywana. Starajcie się wykonać pełny ruch. Jak jest zrobiony pełny ruch, to mięsień lepiej pracuje. Nie takie krótkie spięcia. Też można oczywiście. Ale gdy chcemy rozbudować tą klatkę, ten mięsień wytworzyć, to musimy robić pełne ruchy. I brzuch do tego. I piąte ćwiczenie. Odwrotnie niż te wszystkie. Od dołu. Takie nietypowe, ale też fajnie działa na wyeksponowanie naszej klatki. W ten sposób starajcie się zrobić, żeby nasz tułów był prosty. Podciągamy się szybko i pomału, pomału się opuszczamy. I gdy połączymy te ćwiczenia na drążku z ćwiczeniami, z pompkami, trening doskonały klatki piersiowej, jak i oczywiście wszystkich innych mięśni, które tu ćwiczymy. Także naprawdę polecam. Zrobiłem tylko jedną seryjkę taką, a naprawdę czuję, że klatkę mi rozrywa. Ja to robię w ten sposób. Po 3 serie robię na każde ćwiczenie.
I tak maksymalną ilość ruchu to robię tak z 15 ruchów. Od 6 tak robię do 15 ruchów. Także zachęcam do tego typu ćwiczeń. Połączcie właśnie te ćwiczenia na drążku z pompkami, a efekty będą o wiele większe. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.